Ała, kurde, spadłem z łóżka, co to jest jakieś niewygodne łóżko? No masakra jakaś, ta cela jest w ogóle jakaś niewygodna. Słuchajcie, zostałem zamknięty w więzieniu i ciężko mi o tym mówić. Zostałem zamknięty za podjadanie innym kaszką chleba z jeziora. No co, przepraszam, byłem taki głodny, że nie wytrzymałem, okej? To nie moja wina, że kaszki są tak źle dokarmiane w tym kraju, naprawdę. Dzisiaj muszę uciec z tego więzienia, bo czuję się bardzo, bardzo samotnie. Nie ma ze mną Grzesia, nie ma ze mną po prostu nikogo. No i po prostu... Ej, ej.
Yo, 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 yo.
Ej, co jest, Grzesiu? Co ty tu robisz? Jak ty się znalazłeś w tym więzieniu? Ciebie też zamknęli?
No.
A za co?
Za podrywanie dziewczyn.
Y, aha, serio podrywałeś dziewczyny i cię za to zamknęli?
No.
Oh my god, dobra, ja w to nie wierzę. Grzesiu, dobra. W takim razie, no to nie wiem, w sumie ja ogólnie mam plan, o tutaj... O, ja mam opracowany plan tutaj na ucieczkę stąd, także nie wiem, uciekasz razem ze mną, czy tutaj zostajesz?
Spróbujmy coś zrobić. Uciekam oczywiście, nie chcę tu być.
Dobra, no to tylko musimy uważać na policjantów, bo jest ich tutaj dosyć sporo. O kurde, dobra, tu jest jakiś policjant. Ej, czekaj, bierzemy mu kartę, dawaj, bierzemy mu kartę, może uciekniemy.
Mam.
Masz kartę? O kurde, dobra, Grzesiu, ale ty jesteś prosem.
Tak.
Dobra, słuchaj, ja ci muszę pokazać mój piękny plan, którego na pewno się nie spodziewasz, tylko musimy uważać na tego policjanta, który tutaj się ciągle za nami czai, ale dobra, może nas nie zauważy.
Uważaj.
Ej, panie policjancie, zapraszam tutaj, zapraszam, niech pan to zobaczy koniecznie, niech pan to zobaczy. Dobra, Grzesiu, tego policjanta już nie ma na szczęście, chodź tu, ja ci muszę pokazać, gdzie, ale gdzie ja mam tajny, ja mam tajny plan opracowany, stary.
Chodź szybko. Helikopter. Ale ja biorę helikopter.
Dobra, dobra, dawaj Grzesiu do tego helikoptera. Ja ci chciałem pokazać mój tajny plan. Dlaczego nie chcesz zobaczyć mojego planu? Proszę, zobacz mój plan. O nie, tu jest, o nie, o nie, o nie, dobra, dawaj, uciekamy stąd.
Wiesz.
Tu jest policjant, szybko, szybko. Dawaj, wsiadamy. O kurde, dobra, ja to prowadzę?
Hakuj, hakuj. Tak.
Oh my god, ja nie umiem, ja nigdy helikoptera, stary, nie prowadziłem. O nie, kolejny policjant tu przyjechał. Dobra, dawaj, wsiadaj, wsiadaj.
Go, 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 go.
Jezus Maria! Jezus Maria, jak nam się to udało, Grzesiu. Dobra, uciekliśmy na szczęście.
Leć do gunshopa. Szybko. Wiesz.
Dobra, Grzesiu, ja ci chcę pokazać naszą sekretną bazę, która jest y, dla kryminalistów i ubierzemy się tam, w sensie przebierzemy nasze piękne ubranka i weźmiemy sobie bronię za darmo.
Okej.
Będziemy mieli. Dobra, to jest ogólnie gdzieś tutaj, tylko ja, ja nie wiem za bardzo, jak tu się jedzie.
Okej.
Grzesiu, a ty wiesz?
Tu, tu w dół.
Dobra, to jedziemy.
Zablokuj nam, zablokuj ten helikopter.
Ej, dobra, może uda nam się tu wjechać, czekaj. Uwaga i...
Jezus, nie wlatuj tam, bo nie wylecimy stąd już.
Wlatuję, wlatuję, dawaj. O, o kurde.
Nie wlatuj.
Dobra, ej, co się tu dzieje?
Wycofaj.
Nie, dobra, wycofuję, dobra, to faktycznie nie ma sensu.
Zablokuj i zostaw. Szybko.
Dobra, idziemy stąd, masz rację. Dobra, dawaj, uciekamy szybko, bierzemy te bronie, masakra. Jest życie kryminalistów jest naprawdę ciężkie, to jest jakaś masakra. Dobra, dawaj, biegniemy, bierzemy te bronie i let's go.
Bardzo.
Musimy okraść, widzowie, bank dzisiaj, bo musimy troszkę tutaj zarobić, jesteśmy biedaczkami niestety. Także zostawcie łapeczkę w górę i subika y, z dzwoneczkiem, jak chcecie, żebyśmy yy, byli milionerami, co nie? Dobra, jest, tutaj Grzesiu.
Okej.
Ej, zobacz jaka fura, bierzemy ją. Dobra.
Nie wiem, czy nas stać na nią.
Dobra, to czekaj, zobaczymy, dawaj, bierz te bronie, przebieramy się, ja jestem wakacyjną kaczuszką dzisiaj, jak widać. Dobra, czekaj, ja mam tą furę, dobra, wsiadaj.
Później się przesiadamy na nasz helikopter.
Właśnie, bo mamy helikopter, dobra, o tym zapomniałem. Kurde, ja nie umiem prowadzić tym autem. Ej, co jest? To auto się nam zepsuło. Dobra, jest, udało nam się. Kurde, dobra, ja nie umiem za bardzo tym jeździć. O, kurde, nasze auto, dobra, jedziemy w takim razie. Ty masz kartę, Grzesiu?
Tak, mam.
Dobra, ty jesteś mega prosem w to, jak widzę. Dobra, w takim razie lecimy do banku, bo bank można okraść.
Mogłeś helikopter wziąć, ale dobra.
Yy, dobra, to trudno, jedziemy w takim razie, może, może i tak nas nie złapią, my jesteśmy prosami. Dobra, a zobacz, czy możesz strzelać przez okno, to będzie fajne w sumie. Jo, możesz strzelać przez okno. O kurde, co ja włączyłem? Grzesiu, jak wyłączyć tą kamerę? Jak ja to zrobiłem? A, jakąś pier- pierwszoosobową kamerę, ja to chcę wyłączyć.
C. Chyba C. Chyba C.
A, C? C? Nie działa C!
Nie wiem.
A, ratunku, nie działa. <laughs> Grzesiu, wjeżdżam w jakieś kaktusy.
V.
Dobra, wyłączyłem, wyłączyłem.
Jeżdżą tu.
Gdzie? O, faktycznie są policjanci. Ej, jakie one mają furę. Dobra, to jest trochę niebezpieczne, co teraz robimy. Ale dobra, jedziemy. Dobra, jest jednak jubiler otwarty. Nie no, Grzesiu, ja nie umiem tym autem jeździć. Ty jeździ, ja, ja nie umiem.
Ja nie mam tyle pieniędzy, że nim, żeby nim prowadzić.
Aha, dobra, to trochę słabo.
Dobra, ja, z- ja zespałnię swój.
Dobra, to zespawnuj swój, a ja lecę Lambo. Dobra, lecimy do jubilera, jedź za mną. Jedź za mną, wiesz gdzie jest jubiler?
Tak.
Dobra, to jedź. No kurde, znowu włączyłem tą kamerę.
Czy bank?
Dobra, bank jest otwarty, możemy go okraść?
Tak.
Jest, dobra, to dawaj. Dobra, gdzie się ten bank okrada? Tutaj. Dobra, dawaj, ja biorę broń, ja będę się strzelał z policjantami jak coś. Gdzie, Grzesiu, gdzie? Gdzie? Dobra, ja nie wiem, ja się nie znam. Tutaj chyba, dobra, musimy te lasery omijać. Dawaj, dawaj szybko. Umiesz okradać bank? Dobra, to chyba tu, a nie, dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Jezus Maria, to jest straszne. Dobra, pyk, pyk. Idziesz, Grzesiu? Żyjesz jeszcze w ogóle?
Tak, żyję, żyję.
Dobra, ja tu wysadzam to, może nas policjanci nie złapią. Dobra, Grzesiu parkurowiec, Grzesiu parkurowiec. O nie, policja weszła do budynku, dawaj, dobra, my będziemy się musieli strzelać. O nie, Grzesiu, dobra, pamiętaj, my jesteśmy prosami, my damy radę. Dobra, Grzesiu, okej, dobra, ja zbieram tutaj pieniądze, a ty, znaczy ja będę się strzelał z policjantami, a ty zbieraj pieniądze. O kurde, zaraz zginę, zaraz...
Co ty robisz?
Grzesiu, zginę, zginę, zginąłem!
Zginiesz.
Grzesiu, bierz pieniądze, uciekaj! Ja jestem, jestem słaby w to.
Ercio.
Grzesiu, jadę po ciebie! Nie daj się, nie daj się, pamiętaj. Ja cię od, ja odwiozę cię z tego jubilera. Już jadę po ciebie. Dobra, ja się będę strzelał z policjantami przy budynku. Uwaga, na spokojnie, na spokojnie, damy radę, Grzesiu. Jesteśmy zgraną półką, spółką, damy radę. <laughs> Półką, co ja gadam? No nie, dobra, dobra, strzelam się z tymi policjantami. A masz, a masz, gościu, nie, on mnie aresztuje, dobra, dobra, jest, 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 poszedł. Dobra, mamy jego pistolet, biorę ten jego samochód, dawaj, wsiadaj, wsiadaj do mnie, wsiadaj. Dobra, udało mi się.
Jedź, jedź, jedź.
Jezus Maria, Grzesiu, ale było blisko, nie?
No.
Masakra, dobra, tu jest od razu jubiler, robimy jubilera?
Tak.
Dobra, to dawaj w takim razie, dawaj, dawaj. Robimy, robimy. A dobra, bo ty tam jesteś. Dobra, o kurde, Grzesiu, ja się nie spodziewałem. Dobra, dawaj, dobra, dawaj, Grzesiu, rozwalamy to i uciekamy, uciekamy. Dobra, czekaj, tylko musimy to rozwalić. Grzesiu, ile masz kasy? Ile masz kasy, Grzesiu?
Dwa pięćset.
Dobra, ja jeszcze zbieram, żebym miał dwa i też uciekamy. Dobra, dawaj, uciekamy, uciekamy.
Przecież ja mam mało życia.
Jezus Maria, to uważaj. Jezus, ja też zaraz zginę. Grzesiu, zaraz zginiemy oboje. Gdzie ty jesteś? O nie, o nie, zginiesz, zginiesz, Grzesiu. Zginiesz, zginiesz, dobra.
Jest, jesteś! Jezu, ale my jesteśmy słabymi złodziejami, Grzesiu, ja w to nie wierzę, nie? Masakra, dobra, tutaj pyk, dawaj, dawaj, damy radę, damy radę, nie poddawaj się. My się nigdy nie poddajemy, pamiętaj, Grzesiu i Ercio się nigdy nie poddają. Dobra, jest, ja już przeszedłem, dawaj, dawaj, uda ci się. Ja czekam tu na ciebie, nie zostawię cię. Dobra, nie, Grzesiu, żyjesz? Grzesiu?
Nie, nie udało się.
Nie, Grzesiu, dobra, to...
Umarłem. Ale dojadę do ciebie.
Tak, jedź, żeby mnie tu policja nie złapała, a ja lecę dalej.
Spokojnie.
Jezus Maria, ej, dobra, tu są jakieś lasery. O nie, o nie, o nie, dobra, uciekam, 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 dobra, udało się? Nie, nie, dobra, Jezus Maria, ale było blisko. Ej, to, ten jailbreak jest mega ciężki. Dobra, czekaj na mnie już pod jubilerem, żebyś mnie mógł odwieźć, bo tutaj będzie policja pewnie pod jubilerem, to tam spróbuj ich jakoś zastrzelić, żeby oni mnie nie złapali. Pamiętaj, o kurde, dobra, ja za chwilę zginę, Grzesiu. To już jest prawie koniec, nie? Ja w to nie wierzę, dobra, może, może mi się uda. Jezus Maria, ale mam mało życia, dobra, tutaj, pyk. Dobra, widzowie, trzymajcie kciuki, zostawcie łapkę w górę. Dobra, i o nie, o, o nie, o nie, dobra, pyk, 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 nie wiem, czy dobrze robię. Nie, nie, <laughs> zginąłem, Grzesiu! Ja nie mogę, Grzesiu, ale my jesteśmy słabiakami w tego jailbreaka. Ja mam inny pomysł, dużo lepszy i tego się chyba po prostu nie da zepsuć. To już się da obrabować, na spokojnie to robimy. Jedziemy, Grzesiu, do muzeum, dawaj, jedź, jedź do muzeum, wiesz, gdzie jest muzeum?
Ale wezmę, tak wiem, wezmę sobie tylko broń i już jadę.
Dobra, ja też w sumie muszę wziąć broń. Dobra, to w takim razie jadę do, do bazy kryminalnej, dobra. Dobra, Grzesiu, gdzie ty jesteś? Ja już się nauczyłem ogólnie prowadzić to i serio, już potrafię grać w tego jailbreaka.
Jestem, jestem w tym, jestem w tym, w muzeum.
Bazie kryminalnej? A nie, już jesteś w muzeum? Poczekaj na mnie.
Pod muzeum.
Poczekaj, poczekaj. Pod muzeum, dobra, a kurde, ja miałem bronię od początku, a ja przyjechałem po bronię, ja jestem jakiś głupi.
Spokojnie.
Dobra, czekaj, ja już tam jadę do ciebie. Dobra, a skąd ty masz taką... Jezus Maria, co ty zrobiłeś, jaki trik? Skąd ty masz taką furę, Grzesiu? Ty jesteś jakiś bogacz, ja widzę.
No, kupiłem, kupiłem se Teslę.
No, ja mam... Ja mam jakąś, jakąś biedacką... O nie, Jezus Maria, jeszcze, jeszcze nie umiem prowadzić jej w ogóle. Ja mam jakąś biedacką furę. Dobra, dawaj pod to muzeum, ja tutaj użyję sobie paliwka rakietowego, żeby było szybciej trochę. Dobra, i bo, bo muzeum się chyba tylko da we dwójkę obrabować, samemu się nie da. Także, ej Grzesiu, ale mam teraz pomysł.
To prawda.
Dobra, wiesz, wiesz co zrobimy? Teraz obrabujemy muzeum, a potem z tego muzeum wyskoczymy jakby do...
Co? No.
Kurde, jak to się nazywa? No tam jest ta, ta komenda policji i tam jest helikopter i wyskoczymy tam, żeby go zdobyć.
No.
Dobra, to jest y, plan po prostu idealny, tutaj się nic nie może nie udać. Y, wcale nie jesteśmy nubkami. Dobra, dawaj, przyjeżdżaj pod to, pod to muzeum.
Jadę.
No dawaj, dawaj, bo ja już tu jestem. Dobra, jesteś gdzieś, okej. Za trzy, dwa, jeden, dobra, trzy, dwa, jeden, klikaj, dobra, pyk. I jest, udało się, dobra Grzesiu, wskakujemy tu. Okej, let's go. Jezus Maria, dobra, obrabujemy muzeum. Kradniemy muzeum razem z Grzesiem. Dobra, uwaga, na spokojnie, na spokojnie, wszystko sobie tutaj. O nie, o nie, dobra, tu są jakieś lasery. Grzesiu, ja nie wiem jak to... A dobra, te kości trzeba zbierać, tak? Bo ja nie wiem jak to się rabuje.
No.
Dobra, okej, okej, musimy dziesięć kilo zebrać, ja mam na razie dwa kilo. Dobra, jak tam Grzesiu idzie?
Ja mam pięć.
Mam nadzieję...
Jezu, mam nadzieję, że tu policji żadnej nie będzie zaraz, bo...
Weź se to. Weź se tego, tego.
Czekaj, czekaj, biorę to, biorę tu. Dobra, tu mam jakieś złote jajo, oh my god, dobra, fajne. Dobra, osiem kilo, mam jeszcze dwóch mi brakuje. Dobra, biorę to. Dobra, a ty idę tam, Grzesiu. Jesteś gotowy?
Tak, ja tylko, ja jeszcze tylko muszę zrobić ten.
Dobra, to rób to, a ja, y, ja nie wiem, co tu muszę zrobić. Co ja też coś tu trzeba zrobić? Jak to działa? Aha, dobra, to muszę na prosto ustawić.
No prawdopodobnie.
Dobra, to ja to w takim razie klikam. Dawaj, Grzesiu, ty, ty też rób tam ten labirynt, co tam trzeba zrobić. No kurde, zepsułem to. Jezus Maria, jestem taki słaby. Zaraz tu przyjedzie, przyjedzie policja i tyle będzie z naszego pięknego napadu. I będziemy dalej biedaczkami. Dobra, uwaga, pyk i ostatnie. Dobra, Grzesiu, jak tam? Jesteś gotowy? Dobra, pyk, ja już mam, ja już mam. Dobra, mi się otworzyło. Okej, dobra, będziemy musieli w jednym czasie jakby to zrobić. Jak tam? Jest ten labirynt?
Tak, udało się.
Dobra, to dawaj, to trzy, cztery. Dobra, trzy, cztery.
Dobra.
Dobra, pyk. Jest, udało się, dobra, let's go, let's, let's go, let's go, let's go, lecimy, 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 dawaj. Dawaj, szybko do samochodu. Dobra, ja już podjeżdżam do ciebie. Albo dobra, Teslą, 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 będzie szybciej. Będzie szybciej, szybciej, szybciej. Dobra, gdzie to jest? Jezu, Jezus.
Jezus, jak ona...
Grzesiu, co jest? Y, co się tu stało? Właśnie.
Wsiadaj, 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 wsiadaj.
Jezus Maria. Dobra, nie wiem, Grzesiu, Grzesiu, a tutaj jesteś.
Wsiadaj. Wsiadaj.
Dobra, jak my, jak my to lamimy, po prostu jakaś masakra, nie? Dobra, nie ma policji żadnej, także dobra, y, <laughs> na łatwiutko sobie to zrobiliśmy. A gdzie to teraz trzeba odwieźć?
Do bazy.
A dobra, to odwozimy w takim razie do bazy. Jezus Maria, Grzesiu, gdzie ty nas, gdzie ty nas doprowadziłeś? Co to jest w ogóle?
No.
Jezus Maria, jaki, jakimi my jesteśmy nubami, to jest jakaś masakra. Gdzie ty jesteś, Grzesiu? Jezus Maria, nie wiem, gdzie jest Grzesiek, serio widzowie, ale widzę, że on już gdzieś tutaj okradł te pieniądze, w sensie to muzeum i ma te pieniądze, także bardzo dobrze. Yy, ja też to będę teraz okradał, tylko ja nie wiem, gdzie to się robi, ja nie ogarniam jailbreaka, to Grzesiu tutaj ogarnia najbardziej. A dobra, tutaj chyba, tutaj, dobra, czy mi się to uda? Proszę. Jest, dobra, udało się. Ja dostałem aż sześć tysięcy, oh my god, dobra, to mega dużo w takim razie. Tylko gdzie jest Grzesiu? On się gdzieś zagubił. Grzesiu, słyszysz mnie? Gdzie ty jesteś? Widzowie, właśnie dowiedziałem się o strasznie złej informacji, a mianowicie kiedy już zrobiliśmy ten napad i chcieliśmy odłożyć pieniądze do skarbca, to Grzesiu został złapany i właśnie siedzi w więzieniu. Ja jestem jeszcze na wolności, więc jeżeli chcecie kolejny odcineczek z jailbreaka, gdzie będziemy odbijać Grzesia z więzienia, chociaż to może być naprawdę ciężkie, bo to jest naj-, najbardziej zabezpieczone więzienie w mieście, także może być naprawdę ciężko, ale zostawcie tutaj łapeczkę w górę, napiszcie w komentarzu, czy chcecie. I dziękujemy bardzo za obejrzenie tego odcinka i do następnego, siemanko!